Tegoroczna wiosna, chociaż trochę nieśmiało, zadomowiła się w naszym kraju. Coraz wyższa temperatura skutecznie zachęca miłośników jednośladów do wyjazdu na drogi, by oddawać się swojej pasji. Niestety wielu z kierowców zapomina o wiosennych uczestnikach ruchu, co często prowadzi do niebezpiecznych zdarzeń. By minimalizować niebezpieczeństwa i zwiększyć świadomość kierowców, nowotarska policja wraz z członkami grupy Zbóje z Gór zorganizowała akcję Patrz w lusterka.
Spotykamy się z uczestnikami, z członkami klubu Zbóje z Gór. Stało się, te spotkania stały się już tradycją. Prowadzimy tą akcję, aby przypomnieć kierującym o tym, że motocykliści ponownie po zimowej przerwie pojawili się na drogach. Apelujemy, aby patrzyli w lusterka. Są tutaj z nami fanatycy jazdy na jednośladach, są tutaj fanatycy motocykli, ale przede wszystkim fanatycy bezpiecznej jazdy, na czym nam jako policji najbardziej zależy.
Jednak akcja dotyczy nie tylko kierowców samochodów, to również cenna nauka dla wszystkich motocyklistów, którym zdarza się przekraczać granicę kodeksu drogowego.
Są motocykliści, którzy uznają drogę publiczną za tor wyścigowy, także też na to zwracamy uwagę, rozmawiamy z nimi. No ale z wszystkimi nie da się rozmawiać, nie da się z nimi spotkać, ale zwracamy na to uwagę, rozmawiamy z nimi i myślę, że jakieś skutki również z naszą policją będą widoczne niedługo.
Kierowcy, którzy mieli okazję uczestniczyć w akcji, nie kryli słów uznania.
No ja uważam, że jest to bardzo fajne, że, że, że coś takiego się dzieje wspólnie z policjantami. E, tak jak są naklejki, motocykle są wszędzie, więc również są e, uczestnikami dróg, tak samo jak samochody osobowe, ciężarowe. Bardzo fajna akcja, myślę, że, że, że warto powtarzać.
No moim zdaniem to jest bardzo przydatne. Teraz jest dużo właśnie takich wypadków, że samochód jedzie, to nie widzi, prawda? A często też motor też nie, na to nie, nie zwraca uwagi za bardzo, tak? Więc to jest bardzo przydatne takie akcje, więc fajnie <laughs> dla wszystkich.
Bezpieczeństwo na drodze zależy przede wszystkim od nas, kierowców. To nasze odpowiedzialne decyzje minimalizują ryzyko niebezpiecznych zdarzeń. Pamiętajmy o tym, że na jezdni nie jesteśmy sami.